Witam Was serdecznie. W tej chwili 24 stopnie i tyle odczuwalne. Zachmurzenie 96%, szansa opadów 3%, ale jaki wiaterek tutaj powiewa. Dobra jakość powietrza, o 16 będzie najcieplej 28 stopni, pochmurno. Niefortunnie tak tu usiadłam, muszę zmienić miejsce, bo kwiatuszki fajnie się trzymają. Tutaj gołąbki były chyba też. No ale już tak będzie pewnie do końca sezonu. Długopisy powtykane, ale to nic nie daje. One sobie tutaj przysiadają i już. Miłego dnia Wam życzę z tym ładnym widokiem z balkonu. Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. No właśnie, wybieram się na zakupy do Biedronki i pomyślałam, że parę słów do Was powiem, przywitam się i powiem parę słów. No pogoda chyba tak jak wszędzie jest, po prostu tak duszno. No około 14 zapowiadają opady i takie konkretne opady, także z jakimiś burzami, z jakimiś huraganami. Och, niech to mija obok, bo nie lubię czegoś takiego. Zresztą kto to lubi, od tego trzeba zacząć. Także wybieram się na zakupy. Pochodzę troszeczkę po sklepach, ale tutaj koło mnie, dlatego że nie wybieram się ze względu na tą pogodę, która zmienia się jak w kalejdoskopie. Więc pochodzę, porozglądam się, jeżeli coś mi wpadnie w oko, coś kupię, to się z Wami tym podzielę. Na razie. Do zobaczenia. Dzisiejsze moje zakupy z Biedronki, takie trochę konkretniejsze. Robię takie leciutkie zapasy. Coś muszę mieć w lodówce na jakąś tam ewentualność. No i tak. Wędlina z wędzarni, schab z wędzarni. Bardzo dobry on jest, już Wam mówiłam.
Także i dobra ilość węglowodanów i cukrów, także lubię to salami pieprzowe, więc też biorę sobie od czasu do czasu na kanapkę. No tutaj za mną chodził śledzik, więc wzięłam taki śledź, filety z żurawiną, kolendrą i liśćmi limonki. Apetycznie wygląda. Pomidor śliwkowy lubię. No i tutaj wzięłam trochę konserw, 3 konserwy wieprzowe mielone, sardynki, 3 sardynki w oleju roślinnym. Pasztety każdy inny z papryką, pełen smaku. Tutaj mam drobiowo wieprzowy, a tutaj jest z papryką. Tutaj przyprawy, papryka słodka, przyprawa do kurczaka, majeranek, cebule 4, ogórki gruntowe, takie ładne, małe, twarde. Mięso na gulasz z szynki wieprzowej. Za mną chodzi taki gulasz, więc zrobię i będzie. Jutro zrobię, będę miała na sobotę i na niedzielę. Tu też kupuję już trochę makaronu, żebym też miała zapas. A tutaj jest skrzydła z kurczaka. Też lubię zrobić taki, podsmażyć, zrobić taki ala sosik do ziemniaków. Jeszcze jutro będę musiała kupić ziemniaki, bo już się nie zabrałam z tym wszystkim. Zresztą w Biedronce już zabrakło ziemniaków, nie było. O tej porze już ludzie wszystko wykupili, ale tak widać, że ludzie wykupują, widać. Półki pustoszeją, chociaż wykładają, no nie mogę powiedzieć, ale naprawdę ludzie wykupują. No i tak, i co? I za to wszystko zapłaciłam 90 zł z groszami. Także, ale już takie rzeczy konkretniejsze wzięłam. Ja już jestem z powrotem. Oczywiście zakupy z Biedronki już widzieliście. A teraz Wam pokażę spodnie, jakie kupiłam. Krótkie spodnie. Takie, o jakie mi chodziło. Już szukałam od jakiegoś czasu, ale to mi kolor nie pasował. To znowu jakiś materiał był za gruby, czy jakiś taki troszeczkę lejący. W każdym razie te autentycznie o takie mi chodziło. To taki kolor, nie wiem, to nie jest taka może rozjaśniona kawa, coś takiego. No bardzo fajne, takie przewiewne. Przymierzyłam akuratnie na mnie jak ulał. Jeszcze fajnie, że one mają tutaj gumkę. No to wtedy już ten fason jest idealny. Zapłaciłam za nie 99 zł, także Rachunek troszeczkę wysoki, no ale wszystko teraz jest, za wszystko trzeba płacić, nic nie ma za darmo. Także zakup udany. Teraz Wam pokażę je z bliska. Takie typowo letnie spodenki, jak to kiedyś były. Zameczki z boku. Bardzo fajne. Ten materiał taki przyjemny, taki w dotyku. Bardzo fajne te spodenki, bardzo. Przymierzałam oczywiście i leżą idealnie. Spodenki bardzo fajne. Do wszystkiego pasują, do każdej bluzeczki, także eleganckie. I przewiewne, o to mi chodziło.
A ja teraz oczekuję na zagotowanie się wody i zrobię sobie kawkę. A tutaj patrzę, że już chmury się zbierają. Oczywiście znowu alert dostałam, że może być niebezpiecznie. No i chmurki się zbierają, zrobiło się tak duszno, że coś to przyniesie, coś będzie. Nie wybierałam się nigdzie dalej, bo nie zamierzałam znowu uciekać przed burzą, tak jak było wczoraj. Mam nadzieję, że po niedzieli jakoś się ustabilizuje ta pogoda, że będzie można się wybrać gdzieś dalej. Póki co jest jak jest. A teraz kawka i chwila relaksu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za to, że do mnie zaglądacie, zostawiacie fajne komentarze. Dziękuję Wam z całego serca, to bardzo miłe z Waszej strony. Dziękuję i pozdrawiam, życzę Wam miłego weekendu, spokojnego, z fajną pogodą, że tak, żeby można było wypocząć, zrelaksować się. Trzymajcie się ciepło. Na razie, pa pa.